Remisujemy 3-3 z Zenitem w meczu, który raczej powinniśmy wygrać z przebiegu gry. Czego dzisiaj zabrakło?
W sumie nie mam pojęcia, czego zabrakło. Mi się wydaje, że zabrakło drużyny na boisku. Nie tworzymy na boisku jakiegoś kolektywu, tak jak już trener kilka razy wspomniał. Każdy gra swoje nuty, nie wiem, gramy początek meczu, zaczynamy wszystko dobrze. Klepiemy piłkę, strzelamy bramkę na 1-0, później wszystko siada. Tak jak już wspomniałem, każdy zaczyna grać swoje nuty, jest jak jest, tracimy bramkę na 1-1. Schodzimy na przerwę, w szatni padają ostre słowa, że mamy grać jako zespół, a wszystko później wygląda jak wygląda. Tracimy bramkę na 2-1, odpowiadamy na 2-2, znowu jako drużyna. Chwilę gramy fajnie, strzelamy bramkę na 3-2, wszystko ładnie funkcjonuje, a później znowu każdy gra swoją nutę, piosenkę i tak to wygląda.
Remisujemy 3-3 w meczu, który mógł się podobać kibicom, ale nie naszej drużynie. Czego dzisiaj zabrakło?
Moim zdaniem charakteru. I brakuje nam tego od dłuższego czasu.
Inne drużyny dają z siebie wszystko, gryzą trawę, widać, że im zależy, że <laughs> piłka im sprawia radość, a my przychodzimy jakby odbębni swoje. Takie mam wrażenie, że no, nie dajemy tego wszystkiego, co byśmy mogli dać z siebie.
Jest jakiś pomysł, żeby to poprawić? Nadchodzą dwa ciężkie mecze, a gra nie wygląda najlepiej. Może gra wygląda dobrze, ale brakuje tej kropki nad i.
Gra nie wygląda dobrze, pewnie, że nie wygląda dobrze. No, umiejętności widać, że mamy lepsze niż... Tak mi się wydaje, że mamy lepsze umiejętności indywidualne, ale nie umiemy tego przełożyć na drużynę. Zamiast pomóc drugiemu, kiedy jest taka okazja, to wolimy mieć pretensje do siebie nawzajem i zwalać odpowiedzialność na kogoś innego. Brakuje nam charakteru. Brakuje nam charakteru.